Siemanko wszystkim, ja jestem Maku i dzisiaj kolejny horror, chociaż nie wygląda. Hungry Lamus, y, znaczy Lamu, czyli lama chyba, strasznie głodna. Mam nadzieję, że nie jest wybredna, bo będzie żarła kamienie. No dobra, no to zaczynamy. Co my tu mamy? Zeżar już coś tu widzę. Siema Lamu. O, burczy w brzuchu. Burczy, burczy. Ale zeżar tutaj wszystko, co widzę. Kartek nie zeżar. Ktoś jest głodny. Dobra, szukamy jedzenia. Kartek nie, nie będzie chciał. E, ulubiona książka e, Lamusa. E, tylko że on czytać nie umie niestety. Resztek nie chcesz zjeść, Lamusie, ty? Dobra. Cherries. Cherries to wisienki. To są wisienki. Są jagody. No dobra. O, wpierdzielił jak się masz. Tu jeszcze dwie, dwa krzaki. Yeah, yummy, yummy. Tak, tak, bardzo smaczne są te wisienki, które nie są wisienkami. On nadal głodny. O, ktoś... Pan Banan! O, i pana Banana trzeba będzie pierdzielić. No to pierdzielimy go. Odrwiemy mu każdą nóżkę z osobna, wyssiemy, a później przez nos wyssiemy jego wnętrzności. A na co mi Rok? Rok to ma swój kanał. A to mały banan. Siema, mały bananie. Kraul. Uf, uf.
Ba- Banan nie chce pomóc lamusowi i nie chce dać się zeżreć. Uf, uf. A i musimy uspać <clears throat> pana banana. Czyżby to był środek usypiający? A nie. To nie ten środek usypiający jednak. Ta pigułka jest środkiem usypiającym. Dajmy panu bananowi. Eee... Wcale się nie cieszę. <laughs> No dobra, jedzonko się zrobiło. Bardzo słodziutkie jedzonko. To następny woła lamusa. A to jakieś inne lamusy. Będę z tym kamieniem teraz latał? A nie chcę tego kamienia. Bo już muszę ich kamieniem też uspać. Że T, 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 P, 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 T, T. A, bawić się chcą w chowanego. The pass. No dobra, no jak się chcą bawić w chowanego, no to szukamy ich. O, o. Need something stinging. Stinging to mi się... Trzeba tam porzo... O, następny. Oczy wystają wam. <laughs> No tak, tylko teraz... Coś tu znajdź innego. Mam, mam, mam ten środek usypiający. Nie. To jeszcze nie to. Ale tam mógłbym podpalić ognisko przed tą jaskinią i go wykurzyć stamtąd. No ale... Widać, lamus ma lepszy pomysł na to wszystko. Samochodzik. I co?
Ej. Rozwaliłem ten samochód sobie. O, jest coś. Mm, nie, to tamten był. O ten w skale. Okej, jest gościu. E, e, panie, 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 Trowbase. Jabłuszko, panie jabłuszko! The bee stung me everywhere. A, da, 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 to taki cel jest pszczół. Miałem cię pokąsić. Po co się tam chowałeś? Dawaj jabłko. Zeżar mu łeb. Eee, krzaki. To może być do krzaków. Ja myślę, że schajcujemy mu krzaka. Nie. Panie Gruszka. Co ty nie powiesz? Tak się zdobywa przyjaciół. I czekajcie, bo tu trz-, tu trzeciego nie znalazłem, ale obstawiam, że może być przydatna, przydatny ten środek usypiający. Tu, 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 tu. Chyba nie przejdę. O. To jest Las Lovelas. Tak duży, że przejść się nie da. Ale wszystkie, myślałem tylko. Wszystkie te drzewa. O jest! Chowaj oczy. Panie pomarańcza. Aha, ja bym się na twoim miejscu nie cieszył. Ta zabawa w chowanego nie wygląda jak normalna zabawa w chowanego. Dziękuję. Yummy, yummy. Najadłeś się już, lamusie? O. O co? Co to jest, lamusie? You're still... No nadal jest głodny. Nie żre drzewo. Co to jest? Tasza.
Aha. Nie chcę nic mówić, ale to już wygląda inaczej. Jak to nie tędy? A gdzie ja jestem? Nie wiem, gdzie ja jestem. Ta latarka to tak... Mm, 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 mm. Bara, bara, riki, tiki. Na patyki. No właśnie. No ja wiem, że nie tędy. O, o, jest ognisko. Jest campsite. Jest mój kemping. Ale to się ciemno zrobiło cholernie i... I co? Gdzie oni poleźli? No przecież zeżarłeś ich. A nie, właśnie, bo teraz chyba jestem jakąś jednym z tych kempingowców. To jest Mochi. No Mochi wiadomo gdzie jest. I co? Find Mochi. Który to był Mochi? W krzakach. Coś tu chodzi. Podejrzanie coś tu chodzi. To był Mochi. Piesek. To był prawdziwy pies? Hmm. Mhm. What the fuck? Who did this? Biedna psinka. No, popieprzony jest. Ken Leon. Where the hell are the guys? Stasha. No właśnie, co i mam teraz tamtych szukać? Tu coś się zakrada. Wszędzie się zakrada. Kurde, wróciłem do psa. Uuu. Ewidentnie coś tu lata. Znaczy coś. Lamus lata. Halo? Halo?
Follow trail, park car here, do not go beyond here. Czyli tu nie mogę iść. Keep an eye on Mochi. O, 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 o. Ja tu już się zgubiłem w tej ciemności. Tu są skały. Halo, koledzy? Gdzie jesteście, koledzy? Łażę w kółko czy co? Kurde, skupienie pełne. A tam w tle cały czas coś lata. Jak pojebany. A to te, te głodne to jeszcze jest, kurde. Te. Panie, ja nie mam głowy do zjedzenia, przykro mi bardzo. Moja głowa jest żylasta. Kurczę, no. No żadnego nie mogę znaleźć. Co to jest w ogóle? To jest jakaś ścieżka. Ale to pod namioty wrócimy. Nie chcę pod namioty. Już słyszałem jakieś chyba... Ten lamus się w ostrze jakieś uzbroił.
Two thousand years later.
O, jest drzewo. Tu gdzieś powinien być kolega. Kolega! Kolega!
Tasza. Bez głowy. No to teraz się zaczyna chyba ciekawie. Pierwszego znalazłem. Ciekawe. O! O kurde. Tam był lamus. Ale już go nie ma. Co to? A, okej. Mamy kolejny punkt. Mogłem się kierować w sumie na to ognisko. O, schajcował gościa. Prawdziwego gościa. To bajka była. Dla lamusa. Dobre i co? I ostatniego. Nie wiem, coś... Wydaje mi się, że w tę stronę to było bardziej, ale... Mogę się grubo pomylić. Zakopujesz kogoś, lamusie, ty? Czy co? Pszczółki, pszczółki, gdzie jesteście? Coś by to było to? Kurde, cały czas mi szumi w tym lesie. Dobra. I'm going to be sick. No tak. Dlaczego to jest tyle pszczół? Nie wiadomo. Wszystkich przyjaciół znalazłaś? I do samochodu lecieć teraz. O nie. Nie chcę nic mówić, ale ee, lamus rozwalił ci samochód. Wiadomo, jak to się skończy. Widzę cię. Jesteś na widoku.
Ożeż ty kurde. Padaj ty lamuś. Nie, nie. Nie. Gdzie może być samochód? Bardziej obstałem w tą stronę ten... Kurde rzecz, no. Gdzie ten samochód zakichany? Kurde. Ale jest samochód. Ale co mi z tego, jak ja zniszczyłem ten samochód? No żeż. Lamu Forest. Widzę cię, lamusie. I co? I nic. Jajco. To by było chyba na tyle. Lamus pomyślał, co robi. Rozwalił to auto na drobny mak. Nie no, nie mogę wejść w ogóle. No nic nie mogę. Jest. No, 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 ja co mam teraz zrobić? No nie ma obiektywu w ogóle, nie ma... Jebaniutki. Bo narobił mi strachu. Ale się naja to. Nażar się. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Taki był cel tej gry. O, jedno z trzech zakończeń to było, więc zakładam, że samochodu jak nie zniszczę, to pewnie może jedno ucieknę i nie wiem. I nie najem się lamusem. Okej. Gierka jest za darmo dostępna na internecie, można sobie poszukać, będzie też w linku. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Jeszcze jak możecie, to poproszę o suba. Trzymajcie się. Na razie, cześć.